Dzień dobry YouTube. Mamy trzynastego lipca, yy, już kończę pracę powoli. Dzisiaj miałem trening góry. Był to trening e, taki bardziej dynamiczny, powiedzmy. E, I teraz tak, zacząłem od wyciskania sztangi na ławce skośnej dodatnio. Tydzień temu robiłem na siedemdziesięciu pięciu kilogramach pięć serii po sześć powtórzeń. No i notuję kolejny progres, tak? No mam wrażenie, że już trochę moje ciało odpoczęło po tej redukcji, powiedzmy, tych kalorii zaczęło być coraz więcej, także e, mam nadzieję, że z treningu na trening będę jakiś ten progres notować. E, no i zrobiłem pięć serii po siedem powtórzeń w tym tygodniu na siedemdziesięciu pięciu kilogramach z pauzą. Następnie było wiosłowanie Pendleya. E, tak jak tydzień temu zrobiłem na osiemdziesięciu kilogramach pięć serii po sześć powtórzeń, tak teraz udało mi się zrobić se-, pięć serii po siedem powtórzeń. E, przepraszam za ujęcia, generalnie nie wziąłem ze sobą statywu z pracy, zapomniałem i, e, no, starałem się jakoś tą kamerę ustawiać, potem, e, pomógł mi Paweł, e, trener z Calypso. E, także następne właśnie ćwiczenie, tutaj oczywiście mówię, był też progres, pięć razy siedem zrobiłem na, na Pendleyu. Następnie było wyciskanie hantli, e, siedząc, e, na ławce, ale nie opierałem się o, no nie było oparcia, tak? Siedziałem po prostu na ławce płaskiej, e, i wyciskałem hantle nad głowę. Tydzień temu zachowawczo, bo te ćwiczenie dopiero będę wprowadzać do swojego planu, zrobiłem trzy serie. E, tak, trzy serie po dziesięć powtórzeń zrobiłem na szesnastu kilogramach, teraz udało mi się zrobić trzy serie po dziesięć powtórzeń na dwudziestu kilogramach. Także na następnym treningu sobie sp-, e, zwiększę ciężar do dwudziestu dwóch kilogramów, bo chcę robić generalnie w przedziale między sześć a dziesięć powtórzeń. Następnie było uginanie ramion z hantlami naprzemiennie. E, tutaj zrobiłem, e, cztery serie po dziesięć powtórzeń, e, przepraszam, po dziewięć powtórzeń na osiemnastu kilogramach, a tydzień temu robiłem trzy serie po, e, osiem powtórzeń. Tydzień temu generalnie trochę zachowawczo podszedłem do tego bicepsu, bo jeszcze delikatnie mnie bolał, tam miałem delikatny jakiś uraz, czy mnie przewiało, no nie wiem jak do tego podchodzić, w każdym razie już jest wszystko ok, więc mogłem, e, dać siebie dzisiaj trochę więcej na treningu. E, dalej było uginanie francuskie, e, te dwuetapowe oczywiście, tutaj zrobiłem na trzydziestu pięciu kilogramach, e, cztery serie po dziesięć powtórzeń, ostatnia seria już była bardzo mocna. E, tu akurat już trochę czas mnie naglił, także połączyłem to w super serii z unoszeniem hantli bokiem. dwanaście kilogramów zrobiłem po dwanaście powtórzeń, także na następnym treningu będę chciał zwiększyć ciężar do czternastu kilogramów i z, po, znowu drabinką od ośmiu powtórzeń do góry, tak? I to by było tyle, jeżeli chodzi o kwestię treningu. Będę chciał dzisiaj z wami jeszcze krótko porozmawiać na temat alkoholu. Także to już po pracy, ja teraz wracam i do usłyszenia później.
iPhone mnie znowu rozczarowuje, bo pogoda miała być słaba, miało padać, a jest piękna pogoda, także dzisiaj znowu pójdę na spacer. Ale najpierw muszę iść do Biedronki, no i porozmawiamy sobie na temat tego alkoholu, tak jak wam obiecałem. Generalnie mam dość luźne podejście do tego tematu, zresztą wiecie, że ja jestem bardziej nastawiony w ten sposób, że trzeba żyć z pasją, a nie pasją. To jest cytat bodajże, nie wiem, czy to Mariusza Czerniewicza, ale wiem, że Mariusz Czerniewicz często to mówi i to jest, są bardzo, bardzo mądre słowa. No ale to o tym niedługo. Okej, zatem w kwestii alkoholu. Generalnie powiedzmy sobie wprost, to jest mit, nie ma żadnego konkretnego badania potwierdzającego to, że alkohol powoduje rozpad mięśni. Owszem, alkohol ścina białko, ale nie w ten sposób, tak? Generalnie, no jak widzicie tych wszystkich alkoholików, powiedzmy żuli na ulicy, e, większość z nich jest bardzo sucha, tak? No ale tutaj akurat jest tak, że ich priorytetem jest bardziej, żeby się nachlać niż coś zjeść, także tutaj wiecie, też różne choroby wtedy wchodzą w grę i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jeżeli pijemy alkohol z głową, zdarza się nam to raz na jakiś czas, to nie musimy się totalnie martwić o to, że pościna nam białko i potracimy mięśnie. To jest mit. E, kwestia, tutaj bardziej bym się zastanawiał i martwił tym, że alkohol to też są kalorie. Jedna kilokaloria, przepraszam, jeden gram alkoholu to jest siedem kilokalorii. I teraz rozpatrzmy sobie na przykład takie piwo. Piwo pół litra ma dwieście pięćdziesiąt kalorii. W piwie, jak zobaczycie sobie na rozkład makroskładników, jest około dziewiętnastu do dwudziestu gramów węglowodanów i około dwóch gramów białka. Czyli daje no tam dwadzieścia dwa gramy, powiedzmy tych makroskładników, czyli to jest około osiemdziesiąt osiem kilokalorii. Czyli gdzie się podzieje, podziało te pozostałe sto sześćdziesiąt dwie kalorie? Z alkoholu, tak? No bo no tego nie wpisujemy, bo nasz organizm nie korzysta w żaden sposób z alkoholu, jeżeli chodzi o energię. Owszem, jeżeli chodzi o termogenezę, jest najpierw zawsze używany alkohol, tak? Dopiero potem jest białko, węglowodany i tłuszcze. <clears throat> I teraz jeżeli chodzi o to, jak na przykład jesteśmy na redukcji, mamy bardzo ochotę na piwo. Też kwestia, jak bardzo często nam to się zdarza, bo jak mi na przykład picie alkoholu zdarza się raz na miesiąc albo maksymalnie raz na dwa tygodnie, no to ja się nie przejmuję, po prostu idę ze znajomymi i nawet nie wliczam tego w swój bilans kaloryczny. Natomiast jeżeli lubimy sobie strzelić piwko powiedzmy co drugi dzień albo nawet codziennie wieczorem i jesteśmy na redukcji, no to przede wszystkim proponowałbym mimo wszystko uciąć na redukcji ten alkohol. Natomiast Jeżeli już naprawdę bardzo chcemy się napić tego alkoholu, to wliczyłbym to w ten sposób, że te dwieście pięćdziesiąt kalorii, które mamy, oczywiście sobie odejmujemy, odejmujemy od naszego bilansu kalorycznego, natomiast te sto sześćdziesiąt kalorii, które pozostaje z alkoholu, no oczywiście nie będziemy tego wliczać do naszego bilansu kalorycznego, tylko proponuję to rozbić na, żeby ująć sobie z węglowodanów i z tłuszczy. Białko zostawić w tym samym miejscu, tak, natomiast powiedzmy sześćdziesiąt kilokalorii odjąć sobie z węgli, sto kalorii z tłuszczu, albo na odwrót, albo jakoś porówno, to już dopasujecie jakoś pod swoje, swoje zapotrzebowanie kaloryczne. Generalnie, no tak jak mówię, a wszystko jest dla ludzi, tak? Jeżeli idziecie na imprezę ze znajomymi, nie ma co się ograniczać, no chyba że się szykujecie na scenę, ale raczej nie oglądają mi ludzie, którzy szykują się na scenę, tak? No bo to oni mają tam swoje podejście, swoje diety, swoich trenerów i tak dalej. Natomiast jeżeli chodzi o taki sport typowo hobbystyczny, nazwijmy to, no to mówię, nie ma co się przejmować, raz na jakiś czas jak najbardziej. Spójrzcie sobie po prostu na kalorykę, jak to wszystko wygląda. Jeżeli bardzo chcecie sobie dwa razy w tygodniu, trzy razy w tygodniu napić się tego alkoholu, lepiej sobie to wliczyć w bilans kaloryczny i tyle. Generalnie to by było tyle, jeżeli chodzi o temat alkoholu, tak? No nie jest jakoś tutaj szczególnie szeroki, żeby go omawiać dłużej. Tak jak mówię, nie alkohol zdarza się bardzo rzadko. No też o, może taki minus, też na pewno zauważacie to, że jak napijecie się piwka, no to załącza wam się gastro, tak? Jednak chmiel jest też rośliną konopną, tak samo jak marihuana, no i załącza nam się po nim gastro, także no jak pijemy, to zazwyczaj też są jakieś zakąski, chipsy, paluszki i tak dalej, no i przez to też tyjemy. Jakbyśmy wypili same piwko, to na pewno dużo lepiej by nam to wyszło, powiedzmy, dla naszej redukcji, czy, czy w jakim tam etapie jesteśmy, niż jak mamy zagryzać też przy czymś przy okazji. Dobra, to tyle jeśli chodziłoby o dzisiejszego vloga. Dziękuję bardzo za uwagę. Proszę o subskrypcję kanału, łapki w górę i widzimy się w następnym vlogu. Pozdro.